Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka i zapraszam do czytania na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu, adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. Moje drogie byczki, zobaczmy zatem, jaka energia będzie Wam towarzyszyła w całym październiku, z jaką energią wchodzicie. Ona też będzie rzutowała na wszystkie sfery życia. Ósemka kielichów. No i to jest takie zamknięcie tego, co Wam nie służy, zamknięcie starego cyklu, odejście od czegoś, od kogoś, ale takie definitywne, tak? Wy się odwracacie napięcie, już tego nie chcecie. Gdzieś coś się wypaliło, może Wy się wypaliliście w danym miejscu i czujecie, że czas pójść swoją drogą, ale w zupełnie innym kierunku, tak? Osoba na tej karcie się odwraca, idzie w stronę słońca i szuka nowych perspektyw, nowych dróg dla siebie, żeby móc się w życiu rozwijać. I zobaczmy, no tutaj mamy dziesiątkę buław w pracy, jest zmęczenie, zniechęcenie, apatia. Myślę, że to chodzi o sprawy zawodowe. Część z Was ogólnie będzie rezygnowała z pracy, szukacie nowych alternatyw, być może będziecie poszukiwać nowej pracy, nowego miejsca, albo też założycie własną działalność, bo mamy tutaj szóstkę pentakli. Ogólnie ta karta pokazuje, że ruszacie w kierunku tak jakby stabilizacji, chcecie zarabiać więcej, mamy też cesarzową, to jest płodność, to jest obfitość, więc dla części z Was na pewno będzie to założenie własnej działalności, własnej firmy. Tu są kursy, szkolenia również w kartach pokazane, nowe możliwości, także myślę, że będziecie tutaj, kochani, chcieli coś zrobić dla siebie, żeby móc więcej zarobić, żeby się rozwijać, pracować na swoje marzenia, a nie na czyjeś. Ktoś Wam może też zaproponować wejście we współkę, we współpracę. Być może będziecie z kimś jakiś projekt tutaj tworzyć. Mam też przeprowadzki, wyjazdy, no i zmiana pracy dla niektórych z Was może wiązać się z przeprowadzką. Być może ruszacie gdzieś za granicę, może do innego miasta, tak? Natomiast te zmiany są w kole fortuny, one są z przeznaczenia, to jest coś, co miało się wydarzyć. Weszliśmy teraz w pierwszy rok numerologiczny, także wszystko zaczynamy od nowa. Tu jest taki nowy początek, nowy cykl, nowy etap naszych żyć.
Każdy z Was będzie miał coś innego do zmiany, ale u Was ewidentnie, kochani, kończy się coś, co tak naprawdę nie dawało Wam już szczęścia. Czuliście od dawna, że czas najwyższy pójść inną ścieżką i faktycznie podejmujecie takie decyzje celem zmiany ścieżki życiowej, kariery zawodowej. Na pewno te kursy szkolenia, które mi się pokazały, będą właśnie rzutowały na to, w jakim kierunku po prostu ruszycie, tak? No bo jeżeli zmieniacie pracę, to możecie zmienić na zupełnie inny kierunek. Ktoś pracował w banku, będzie chciał teraz na przykład otworzyć salon kosmetyczny. No i stąd nam się pokazują właśnie takie kursy, że Wy obieracie zupełnie nowy kierunek. Co będzie zajmowało Wasze myśli? No uczucia. Tu macie rycerza kielichów, więc ktoś z Was może się zakochać, poznać kogoś. Karta rydwanu. No ja tu widzę raka bardzo mocno zodiakalnego, ale to może być ryba, skorpion. Mam też energię strzelca. Ktoś z Was może się zakochać. Jeżeli jesteście singlami, jest szansa na to, że spotkacie miłość i faktycznie to będzie taka osoba bardzo romantyczna, bardzo empatyczna, z sercem na dłoni, w najmniej spodziewanym momencie, bo tu mi się pokazuje przy podróży ruch, przemieszczanie, więc może to być nawet gdzieś na spacerze, w parku, no gdziekolwiek, kochani. Nie widzę tej osoby poznanej przez internet, więc na pewno nie są to jakieś aplikacje randkowe. To jest ktoś poznany na żywo w cztery oczy i całkowicie przypadkowo, więc wy gdzieś po prostu będziecie, chociaż mam takie przeczucie, że to może być bardziej właśnie podróż. Może się gdzieś przeprowadzacie, może gdzieś wyjeżdżacie celem właśnie wypoczynku, tak? Regeneracji sił. No i tam macie szansę kogoś poznać. No i też przy podróży mi się pokazuje właśnie. Też energia strzelca zodiakalnego bardzo mocno, taki bliźniaczy płomień, energia ognia, pasji, namiętności, więc tu może być od razu taki romans pomiędzy wami, bo to jest ktoś z przeznaczenia. Więc kochani, możecie się zakochać. Dla osób w parach, w związkach pokazuje mi się ciąża i dziecko bardzo, bardzo mocno. To jest bardzo silna energia. Jeśli nie chcecie, to uważajcie. Jeśli się staracie, no to faktycznie to jest taki dobry czas. I poczujecie się tak jakby szczęśliwi, bo w końcu się udało, tak? Jest to powiększenie rodziny, jest dobrobyt, jest dostatek, bardzo fajne energie, kochani, przy Was. Do przeszłości odchodzi zranione serducho w trójce mieczy, więc jeżeli ktoś Was zranił, jeżeli czuliście się właśnie w jakiejś relacji źle, to teraz odchodzicie z tego. No, ktoś może też zamykać właśnie relację partnerską, tak? Tylko że tu karty pokazują, że jak coś zamykacie, to od razu otwierają się nowe drzwi. Tak jakby ze starego etapu przeskakujecie w nowy, ktoś przeznaczeniowy pojawia się na waszej drodze, kto może całkowicie odmienić wasze życie. I tutaj widzę miłość, zakochanie, uuu, spełnienie dla singielki. Jeżeli słuchają mnie singielki bądź single, to tu jest spełnienie w uczuciach, bardzo mocno zarysowane. Także ktoś się na pewno z Was zakocha. Ja tej miłości szczęśliwej życzę każdemu z Was, bo wiadomo, że każdy chciałby być szczęśliwy, każdy chciałby mieć szczęśliwy związek, taki z przeznaczenia, gdzie czujecie, że warto się Zaangażować i że też jesteście, kochani, akceptowani. Więc no wiadomo, każdy marzy o takiej miłości, każdy marzy o spełnieniu. Zdrowotnie, kochani, karta siły to są problemy z układem odpornościowym, to jest takie osłabienie ogólne, jak i również możliwa anemia. Także tutaj żelazo warto byłoby przyjmować, tak? Żeby zapobiec właśnie takiej anemii. Zobaczmy kartę wyroczni. Co musisz zostawić za sobą? Takie pytanie sobie, kochani, zadajcie. Co musisz zostawić za sobą? Bo ta karta też pięknie nawiązuje do ósemki kielichów, która mówi o odejściu, o zamknięciu, tak? Więc tak jak mówię, dla jednych to będzie odejście z pracy, dla innych odejście ze związku, być może toksycznego, bo tu jest trójka mieczy, więc takie zranienie, relacja, która się wypaliła, która daje tylko ból i cierpienie. Także, kochani, no te karty są dosyć mocne, idą duże zmiany, ale nie dziwię się, bo jesteśmy po zaćmieniach, jesteśmy w nowym roku numerologicznym, czas coś zmienić, tak? Jest też Mars właśnie w Skorpionie, więc takie energie ognia, faktycznie możecie poznać ten bliźniaczy płomień, wejść w ognisty romans, także tutaj, kochani, dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje i myślę, że sami w końcu poczujecie, że te zmiany to tak jakby one już od dawna były gdzieś tam Wam pisane, tak? Więc coś Was będzie wypychało z miejsca. Pamiętajcie, że to robi wszechświat, tak? Robi miejsce na to, żeby przyszło do Waszego życia coś, co długo manifestowaliście. Także jeżeli coś się kończy, to znaczy, że coś nowego ma się zacząć. Trzymam, kochani, kciuki, życzę Wam cudownego miesiąca. Zapraszam do czytań prywatnych i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku.